Tak, ja mam również pytanie do pana radnego odnośnie przekazania przez powiat dróg powiatowych dla gminy. Co za tym idzie, ewentualnie remontu tych dróg. Myślę tu konkretnie o ulicy Granicznej w Jankach, dlatego że część tej ulicy będzie wykonana przez firmę Strabag w 1/3 chyba długości, natomiast 2/3 pozostaje do wyremontowania. No, ta ulica jakby jest niezbędna do tego, aby ją, to znaczy do tego, aby tam puścić, to znaczy część ruchu skierować na tą ulicę. Dlaczego? Dlatego, że tam się znajdują duże hurtownie. A do tych hurtowni dojeżdżają tiry drogami lokalnymi, a przy tych właśnie drogach lokalnych te drogi są w bardzo złym stanie, przy tych drogach lokalnych są budynki mieszkalne, tam są małe dzieci, a przy ulica Graniczna ma być po prostu jakby ze wszech miar ulicą bezpieczną dla tego ruchu kołowego.
Dziękuję, proszę.
Tu są dwa tematy. Jeden to nazwijmy formalny, a drugi taki techniczny i bieżące utrzymanie. W ramach swoich obowiązków, dopóki mają taki, a nie inny status te drogi, w tym ulica Graniczna, one muszą być utrzymywane przez starostwo. My, Państwo wiecie, od wielu lat jako przedstawiciele samorządu gminy Raszyn występowaliśmy o zmianę struktury dróg i przekazanie nam, a w zamian za to wzięcie innych odcinków dróg, między innymi ulicy Granicznej, Willowej, Źródlanej, części ulicy Sękocińskiej. Mówiliśmy o tym od dawna, zawsze nam podawano argument, że nie ma pieniędzy na to. Przy okazji powiem Państwu, że jesteśmy najmniej dofinansowaną gminą, jeżeli chodzi o drogi ze wszystkich gmin powiatu pruszkowskiego, na takim szarym ostatnim końcu. Teraz się o tym głośno już mówi w starostwie. Mam nadzieję, że poza wiedzą na ten temat pójdą jeszcze jakieś rekompensaty. Na razie wystąpiliśmy do nich ponownie, ponieważ to już dwa razy były wystąpienia w poprzedniej kadencji z propozycją właśnie rozpoczęcia procesu, nazwijmy, regulacji, a ten proces to jest unormowanie tego w trybie artykułu takiego numer 73 gospodarki nieruchomościami, który nie pociąga za sobą koniecznych kosztów wykupów, tylko na razie reguluje to, co jest w pasie tak, istniejącym. Mamy nadzieję, że tutaj poza deklaracjami słownymi zarządu starostwa pójdą również czyny, czyli nastąpi regulacja, czyli złożenie wniosków do wojewody o regulację. To pierwsza rzecz. Natomiast jeżeli chodzi o utrzymywanie, to dopóki nie zapadną decyzje na forum Rady Gminy i Rady Powiatu o jakichś tam zmianach, to będziemy dbali o to, żeby bieżące utrzymanie postępowało w minimalnym chociażby, ale stopniu.
Tych dróg powiatowych. W środę będzie przegląd, tego jeszcze nie było do tej pory, w skali powiatu, przegląd dróg powiatowych przez radnych powiatowych, więc będziemy objeżdżać, między innymi wskażemy właśnie tę koronną, najpiękniejszą ulicę powiatową jako część tego systemu dróg powiatowych do świadomości radnych, żeby skierować radnych powiatowych oczywiście, wszystkich, nie tylko naszych.
Dzień dobry, panie
I myślę, że po tym, ponieważ mamy taki niepisany jeszcze, ale jednak już umówiony sposób przedstawiania wniosków do budżetu, do końca czerwca muszą radni sprecyzować ogólne wnioski do budżetu na przyszły rok. Także to jest właśnie teraz odpowiedni moment, żeby obejrzeć stan dróg w powiecie i zdecydować, jak na przyszłą, nazwijmy to, no, dwulatkę chociażby, rozdysponować budżet nasz drogowy. Także tak w tym tygodniu najbliższym będzie to się działo.